Cześć, dzisiaj druga część modernizacji wędzarni. Przerabiam ją, jak wiecie, na wędzarnię elektryczną. Przyszła mi dzisiaj taka obudowa uniwersalna. Ona ma dwadzieścia cztery na dziewiętnaście na dziewięć centymetrów. Jest hermetyczna. W tej obudowie zamknę takie oto rzeczy. Zebrałem już praktycznie całą elektronikę. Tutaj mam zasilacz. Jest to zasilacz dwunastowoltowy. Na wyjściu daje sześć amperów, także w zupełności on mi wystarczy. Niech to sobie tutaj leży. Mam tutaj również sterownik, którym będę ustawiał temperaturę panującą w wędzarni. To jest to. Tutaj mam wentylator do dymogeneratora. Za jego pomocą będę wytwarzał właśnie dym. To jest to. Tutaj kupiłem taki włącznik trzy w jednym. Zalaminowałem sobie jeszcze kartki, tylko ta akurat mi nie chce wyjść. Któraś była dobra, któraś była zła. Zaraz zobaczę. A tak, ta. O, ten rozstaw napisów mógłby być nieco szerszy, może i to jeszcze poprawię. W każdym razie ten włącznik będzie mi załączał wentylator, grzałkę, no i generator dymu. Co ja tutaj jeszcze mam ciekawego? Mam tutaj jeszcze regulator napięcia na dwieście trzydzieści woltów. On będzie mi służył do regulacji, e, regulacji obrotów wentylatora. Tutaj mam dodatkowy termometr elektroniczny. Ogólnie temperaturę będę miał wyświetlaną na tym. Ten może wykorzystam albo i nie. Trochę przewodów. E, Tu mam drugi regulator, on jest na dwanaście woltów i ten regulator będzie mi służył do regulacji obrotów tutaj tego wentylatora, czyli ilości dymu. On, to się przełoży na ilość wytwarzanego dymu.
Od obudowy tutaj mam cztery takie plastikowe śrubki. Znalazłem sobie jeszcze takie dwa, dwa pokrętła. Oj, nie chcę wyostrzyć. Może tutaj takie dwa pokrętła. Z tego względu, że ten ma takie, ten regulator, a ten drugi ma takie. Chciałbym, żeby to jakoś mm, wyglądało jednolicie. Tutaj mam jeszcze taki element. Będę chciał go może, nie wiem jeszcze jak to wyjdzie w praniu. Tędy będzie mi wychodziło moje powietrze e, z wentylatora, więc chciałbym to jakoś tak tutaj może wkleić. No i tutaj podłączę wężyk i, i już do dymogeneratora będzie sobie to powietrze szło. Także na chwilę obecną zajmę się rozplanowaniem tutaj tych wszystkich elementów. Obudowa jest co prawda trochę e, za duża, ale do tego byłem świadomy. Z tego względu wziąłem większą, że może kiedyś będę musiał wymienić na przykład e, zasilacz, nie będzie można dostać takiego niedużego, będę musiał użyć jakiegoś większego. No to fajnie by było, żeby to się wszystko w środku zmieściło. Tutaj wentylator, no on praktycznie tyle samo miejsca zajmuje co zasilacz, plus jest taki dość tutaj yy, dość wysoki. Także to jest to. Ja sobie w środku tutaj rozplanuję umieszczenie zasilacza, no i tutaj tego wentylatora. Jeszcze zobaczę, czy obudowa będzie w poziomie, czy może w pionie. To, to, to będę za chwilę ustalał i potem e, będę sobie tutaj naznaczał miejsca, w których będę wykonywał otwory pod te moje tutaj cuda, pod y, włącznik. O i obok będzie taka naklejka, także myślę, że całkiem fajnie. No oczywiście sterownik, no i dwa otwory e, tutaj pod, pod te regulatory. No dużo tego nie będzie, może jeszcze ten termometr, nie wiem, może będzie na obudowie wędzarni albo gdzieś tutaj też umiejscowiony. Zobaczymy. Ja już sobie przymierzyłem te elementy do obudowy.
Wymyśliłem to tak, że w centralnym punkcie będzie tutaj ten sterownik. On co prawda jest do góry nogami, ale to z tego względu, że tam mm, kabelek, żeby mi się po prostu lepiej ułożył, bo tak to miałbym go tutaj, by mi troszkę przeszkadzał. Dodatkowy termometr na wszelki wypadek zamontuję tutaj. No i tutaj te dwa regulatory. To jest to włącznik. No i żeby starczyło miejsca no, na przyklejenie tej naklejki, to, to ona jest w tym miejscu. W środku zaraz postaram się umieścić ten wentylator, no i zasilacz, także to za chwilkę. Tak to wygląda tutaj na zewnątrz. Natomiast co do środka, planuję elementy rozmieścić w ten sposób. No trochę minus tej obudowy taki, że jest problem z przyczepieniem czegokolwiek. Znaczy minus i nie minus, no ona jest przeznaczona do czego innego, bo tutaj mamy w poziomie możliwość założenia szyny na jakieś tam bezpieczniki i tu w pionie również. Ja sobie chyba zrobię w ten sposób, że dotknę sobie, mam kawałek plastiku, taką płytkę, dotnę sobie tutaj taki format, przykręcę, no i do tego już bez problemu wtedy będę przykręcał zasilacz. Jego umiejscowię chyba tak. Niechby sobie był. A tutaj w rogu, tylko muszę też z tego wentylatora trochę zdemontować tych blaszek jeszcze. W tym rogu umieszczę sobie wentylator. Z tego względu, że tutaj będzie mi wychodziło powietrze. To jest dół mojej obudowy, więc wywiercę tutaj otwór. Możliwe, że przeprowadzę to. No i ładnie, ładnie połączy mi się tutaj z tym wentylatorem. Także to będzie, to będzie o tak przy samej, przy samej krawędzi. E, od spodu też będą mi wychodziły wszystkie przewody zasilające oczywiście. No i jeszcze no ta rurka powietrzna to jest druga rzecz. I a, i do wentylatora. A, no i do grzałki. Dobra, <laughs> trochę tego jednak będzie. E, także tutaj to umieszczę.
I planuję jeszcze tutaj powiercić od spodu też otwory. Przez te otwory będzie się dostawało powietrze, które następnie tędy będzie zasysane. Tak to rozwiązałem. Ta obudowa jest do, dość duża, także no to powietrze będzie miało skąd się pobrać. Taki plan. Jeszcze do głowy wpadła mi druga opcja. Gdybym na przykład chciał w pionie tą obudowę umieścić, to zrobiłbym coś takiego. Wentylator dałbym od góry, jakoś, jakoś tak, dajmy na to, żeby tutaj bokiem wychodziło mi powietrze. Natomiast na dole dałbym zasilacz. Tutaj byłyby wiercone wtedy otwory wentylacyjne i podprzewody. No oczywiście oprócz powietrznego, bo on by szedł tu. Chociaż w zasadzie też mógłbym się złamać i, i poprowadzić go tędy. A dlaczego tak? Dlatego taki pomysł mi do głowy wpadł, że gdybym tu miał otwory wentylacyjne, powietrze z dworu byłoby zaciągane. Najpierw przechodziłoby przez zasilacz i dopiero potem trafiałoby tutaj. Nie wiem, czy to ma, czy to ma rację bytu, czy by to zdało egzamin, ale też z drugiej strony nie będą tu jakieś duże obciążenia, więc ja e, zrobię to, zrobię to w ten sposób, że to będzie w tym rogu, to będzie tutaj. No i co do obudowy, gdyby ktoś z Was szukał, jest ona z firmy Puffball. Puffball, tutaj jest bodajże model. No i oczywiście klasa wodoszczelności I P sześćdziesiąt pięć, także to jest to. Ja teraz będę szukał jakiejś płytki, żeby przyczepić już tutaj te wnętrzności, a potem będę wiercił otwory. Z tego co dotykam, no to plastik jest dość gruby. Muszę zobaczyć, może tam w specyfikacji jest informacja, jaka, jaka jest jego grubość, ale no jest to dość solidna płytka. Pod, pod palcem czuć, no, że jest, jest ona gruba. A no właśnie, tutaj podejrzewam, że jest takiej grubości. Zaraz sobie na szybko to jeszcze zmierzymy. Mam tu miarkę. Trochę prowizorycznie. Miarka starta. Dobra. Zaczniemy od trzech. I tutaj mamy ile? dwa milimetry?
No takie dwa i pół chyba, ale to mówię, jeszcze trzeba sprawdzić w specyfikacji. No dobra, zabieram się za szukanie jakiejś płytki. Ja już tutaj dociąłem sobie taką płytkę. Wyjmiemy. Tak ona wygląda. Z jakiegoś tworzywa sztucznego. W miarę gruba. Tutaj zrobiłem wycięcia. Tutaj też, żeby pasowało. Boki przykleję jej tutaj na klej na gorąco. No i dalej będę już sobie montował elementy. Damy tutaj troszkę kleju, żeby płytka się trzymała. To samo z drugiej strony. No dobra. Coś takiego. Poczekam chwilę, niech to zaschnie. W międzyczasie, jak mi się grzał klej, to tutaj wywierciłem otwór. I teraz będę montował właśnie ten wentylator. Tutaj kawałek tego metalu um, usunąłem. Jadę po najmniejszej linii oporu. To i tak będzie w środku. Nikt z tego strzelał nie będzie, tylko wędził. O i tak przymocuję za momencik ten wentylator. I albo zrobię to w ten sposób, że tutaj tą śrubą złapię się płytki. E, tutaj żadnej takiej nie ma. Dopiero ta jest przelotowa, ale ona jest akurat poza płytką. Także trochę lipa, musiałbym na, na zewnątrz wyjść. Albo <laughs> pójdę znowu po najmniejszej linii oporu i po prostu przykleję ten wentylator. Zaraz zobaczymy. Dobra, słuchajcie, sam w to nie wierzę, <laughs> ale przykleiłem ten wentylator. <laughs> Tutaj jest obsmarowany klejem na gorąco. Mam go dużo. <laughs> Gdzieś trzeba go użyć. No trzyma się. Tutaj też ładnie uszczelniłem klejem.
otworek, tędy będzie dmuchało. Jakiś kłaczek. Zaraz wyleje się na mnie fala hejtu, że jak to, trzeba śrubkami i tak dalej. Ale ja to robię u siebie, wy możecie zrobić u siebie oczywiście za pomocą śrubek. No pewnie, że byłoby tak profesjonalnie, ale tak jest szybciej. <laughs> Także na razie montaż taki trochę po e, whatsappowemu. Teraz czas na zasilacz. Zasilacz tutaj kabelki, to będzie chodziło na dwanaście woltów, czyli będę zasilał sobie z tego zasilacza to. Mm, tutaj mam ten mój klej. To tak mi równo nie dojdzie, ale może i dobrze, to będzie mała taka szczelinka, powiedzmy, do wentylacji. Tego nie chcę zasłaniać, bo tutaj złapię się śrubami. Niech to może będzie tutaj. Tutaj jest równo, jest równo. Także to jest to. Tutaj mam element montażowy, nie ma problemu. Drugi mam tutaj, zaraz znajdę jakieś małe wkręciki, no i wkręcę się do tej płytki. Zasilaczem już nieco lepiej montaż wygląda. Wywierciłem dwa otwory, tutaj dałem wkręcik, drugi wkręcik dałem tutaj. No i trzyma się. Co teraz? Teraz będę wiercił otwory pod te różne moje wyświetlacze i regulatory. Tu na razie jeszcze tej ścianki nie ruszam. No dobra, ja moją obudowę mam już powierconą. Plastik ogólnie jest dość e, fajny w obróbce. Nie było jakichś większych problemów. Także ostry nożyk, pilnik i idzie to zrobić. Teraz pomontuję akcesoria. Trochę ukurzony włącznik, ale to jeszcze potem sobie wszystko przedmucham sprężonym powietrzem. Osadzę tutaj włącznik. Fajnie wyszło, równo. Tutaj damy też ukurzony sterownik. Już ląduje w naszej obudowie.
Wszystko doszło, fajnie. I tu mam jeszcze dwa otwory, gdzie będę montował te dwa regulatory. Ten będzie od regulacji wentylatora. Źle, generatora dymu. To <laughs> będzie generator dymu. Podkładka. Yy, zaraz odwrócimy. Jak to wygląda? Tutaj troszkę plastik jeszcze mi haczy. Już jest dobrze. A i tu jest taki mały ząbek, który powinien się tam zablokować jeszcze. No dobrze by było, żeby się zablokował. Pewien pomysł mam. Chociaż w sumie on już narysował kreskę, to chyba on tą kreskę narysował. Ja tutaj sobie jeszcze wezmę ten ząbek, pomaluję markerem. Dobra. Jest ślad. I tutaj wywiercę po prostu nożykiem troszkę dziurkę tutaj i będzie dobrze. Duży ten ząbek? Podejrzewam, że w drugim to samo będzie. Aż tak mocno się nie przyglądałem. Jeszcze trochę odstaje. Weźmiemy może wiertełko. Dwójka, za mała. Dwa i pół. Będzie dobrze. Pójdzie ręcznie. Czy będę musiał podpinać akumulator? No, muszę jednak podpiąć. Dobra, udało się.
Teraz podkładka i na podkładkę nakrętka. Dobra. Chcę, żeby to jeszcze było w miarę wszystko równo, o tak jak teraz. Dokręcę sobie ten potencjometr. No właśnie. Dobra. Jeszcze sprawdzimy. Dobra, jest na pewno. Równo. Jest równo. To to mam. Drugi potencjometr. On będzie do regulacji wentylatora. Tutaj jedno to skrzydełko oczywiście już urwałem, bo nakładałem gałkę. No i chciałem, żeby nieco lżej wchodziło, no to tak to właśnie wyszło. Tutaj widzę, że potencjometr też ma taki ten zaczep, ale on się chowa w tej blaszce. Tutaj jest na równo. Także montujemy to. Tu podkładki nie mam. Może była, ale pewnie zgubiłem. Damy bez. Sprawdzę tylko. O. Teraz mam to równo. No i dokręcam. Dobra, jest dokręcone. Sprawdzam tutaj. Tu będę miał dobrze dojść do przyłączy. Tutaj też. Nie będzie problemu. I jeżeli chodzi tutaj o front, to teraz potencjometry przekręcam maksymalnie w lewo. Akurat prawie były. I będę nakładał gałki. Tych oryginalnych nie chcę. Chcę takie dwie. One są trochę za ciasne. No to akurat wchodzi, bo jest łamana. Trzeba będzie to, żeby to jeszcze się równo kręciło. To ten kawałek będę musiał stąd wyjąć. No i tutaj tą delikatnie będę musiał rozwiercić i zaraz to ponakładam.
Gałki zamocowane. Jeszcze zostało tutaj z przodu zrobić napisy. Te mi nie pasują. Chcę, żeby to było szerzej. No i tu i jeszcze tutaj jeden napis. Także to jest to. Front już będę miał zrobiony. Z drugiej strony zostało mi teraz podłączyć te obie części. No i oczywiście podłączyć grzałkę i wentylator. Tutaj te przewody w zasadzie od e, wiatraka mogę już podłączyć sobie tutaj do tego regulatora. Dam tutaj też dwanaście woltów z tego zasilacza, no i to będzie zrobione, ale to już podłączenie zrobimy sobie chyba na osobny film. Także na razie tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć.